Dwie minuty takie w tej pierwszej połowie wam troszkę roz, rozbiły ten mecz, bo te pierwsze piętnaście nie wyglądało to źle.
Znaczy się znowu się powtarza pewna sytuacja z meczów, prawda, poprzednich, że próbujemy grać piłkę, coś tam się utrzymujemy na połowie przeciwnika i dostajemy głupią bramkę. No tak naprawdę dobrą sprawę to Siarka w pierwszej połowie nie zrobiła sobie jakiejś tam sytuacji, tylko wykopali piłkę do przodu od bramkarza długa i bramkarz praktycznie asystę zaliczył w tej sytuacji. Szkoda, znowu głupia stracona bramka, no i potem już idzie w drugiej połowie do tych bramek, co można powiedzieć więcej? Zbyt łatwo dajemy sobie strzelać bramki i tyle. No. Fajnie, my też te sytuacje jakieś tam stwarzaliśmy, aczkolwiek brakowało wykończenia jakiegoś tam strzału. No ale mówię, chcieliśmy grać piłkę, myślę, że z przebiegu meczu aż na pięć zero na pewno nie zasłużyliśmy, aczkolwiek Siarka do bólu skuteczna. Tyle sytuacji mieli, tyle strzelili i chyba wszystko.
Cztery mecze jeszcze, także chyba dla was teraz każdy mecz to jest taka bitwa o każdy punkt.
E, tak, no i dzisiaj też chcieliśmy jakieś punkty stąd wywieźć, prawda? No nie udało się i będziemy walczyć do końca, no tyle nam zostało, prawda? Powoli chłopaki wracają po kontuzjach, dzisiaj Przemek już doszedł. Myślę, że następny mecz już będzie i powoli ten skład zaczyna nam się odbudowywać, bo tak posypało się nam od samego początku kontuzje, jakieś wyjazdy i teraz powoli tak zaczynamy wracać na właściwe tory. No, myślę, że będzie tylko lepiej.
No, pewne zwycięstwo, jaka, jaka ocena tego, tego meczu?
Jestem zadowolony. Udało się wygrać, ale też graliśmy w mojej ocenie fajnie, kombinacyjnie, z, z taką swobodą, jakiej oczekiwałem, ale też z dużym zaangażowaniem. No i generalnie ocena jest pozytywna.
No właśnie, więcej młodzieży gra generalnie, mniej tych, że tak powiem, wzmocnień z pierwszego składu, chyba dla chłopaków też taki ważny ten sezon.
No, no tak, zgadza się, bo zobaczymy, co będzie, co życie przyniesie, czy, czy te mecze w drugiej drużynie pomogą im w tym, żeby w przyszłości grali w pierwszej. Jak życie pokazuje, niektórym to pomaga, tak jak wczoraj grał Fornek czy Bartek Wiktor, to są chłopcy, którzy przechodzą przez S M S, przez szkolenie w Siarce i przez drugą drużynę. I udało im się zagrać w trzeciej lidze i tak jak Wiktor jest podstawowym zawodnikiem w tym momencie. No i zobaczymy, co z następnych wyrośnie. No, mam nadzieję, że podstawę jakąś mają, ale oczywiście to musi być poparte ogromną pracą i charakterem.
Ale podejście jest dobre, to jest chyba podstawa, bo, bo nie odpuszczają żadnego tego meczu, widać, że starają się na maksa w tych rezerwach.
No, podejście jest ok, ale dwa tygodnie temu przegraliśmy z Sarzyną jeden pięć i akurat mnie nie było, ale podobno podejście było dużo słabsze niż dzisiaj. Ale ja sobie nie pozwolę na to, żeby ktoś przechodził koło meczu i ci zawodnicy to rozumieją, akurat ci co byli. Nie trzeba im dużo mówić, oczywiście trzeba podpowiadać, ale przede wszystkim wstyd by był dla trenera, żeby im przypominać o zaangażowaniu, bo to jest podstawa.
Dziś chyba też przeciwnik no, niewiele pokazał, był dużo słabszy niż ta Sarzyna, bo Sarzyna nie dała pograć tutaj Siarce, a dzisiaj dużo pozwalał, prawda?
No tak, ale ja zawsze mówię, że przecież w piątej lidze są chłopcy, są zawodnicy, którzy też potrafią cokolwiek zagrać w piłkę, czy z przeszłością, tak jak Mietek Ożóg na przykład.
którzy gdzieś grali kiedyś i jeśli im da się grać, to, to oni to wykorzystają i wszystko zależy od naszego podejścia przede wszystkim, bo to są, to jest naprawdę, jeśli ktoś z trzeciej ligi czy z drugiej schodzi do gry w piątej lidze, obojętnie kim on jest, to powinien sobie dać tutaj radę, a my rozmawiamy o sprawach takich bardzo prozaicznych, gdzie czy wygramy, czy nie wygramy, czy damy radę, czy nie damy rady, a myśmy, my powinniśmy we wszystkich meczach dawać radę, tylko to zależy od podejścia po prostu tych zawodników w grze w drugiej drużynie.